Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o postanowieniach noworocznych, dlaczego tak wiele osób je podejmuje i jak można je skutecznie zrealizować. A czy Ty masz już swój cel na przyszły rok? Nowy rok to czas, gdy ludzie na całym świecie podejmują postanowienia, które mają zmienić ich życie. Jednakże, jak często się zdarza, te urocze deklaracje często toną w rutynie i stają się tylko mglistymi wspomnieniami do realizacji. Dziś wspólnie zaplanujemy Twoje cele noworoczne. Przygotuj kartkę i długopis, zaczynamy. Rozpocznijmy od pierwszego pytania. Czy wcześniejsze Twoje postanowienia zakończyły się sukcesem? Jeśli tak, gratulacje. Jeśli nie, warto odpowiedzieć na pytanie, co sprawiło, że ich nie osiągnąłeś. Zatem zastanówmy się, dlaczego postanowienia noworoczne często nie są skuteczne. Dokonajmy analizy niepowodzeń. Pierwszą kwestią jest brak konkretnych planów działania. Postanowienia zazwyczaj formułowane są jako ogólne cele bez jasno sprecyzowanych kroków, które prowadziłyby do ich osiągnięcia. Weź kartkę i odpowiedz na pytania. Co jest Twoim największym postanowieniem na nowy rok? Jakie działania pozwolą Tobie zrealizować swój cel? Jakie konkretne kroki podejmiesz już dziś, by osiągnąć swoje postanowienia? Drugą kwestią, która wpływa na niepowodzenie, to zbyt ogólne cele. Postanowienia często formułowane są w sposób ogólnikowy, co sprawia, że trudno jest zmierzyć ich postęp. Wskażę to na przykłady, byś mógł lepiej zrozumieć. Moim celem jest schudnąć. Ten cel jest bardzo ogólny. Natomiast sformułowanie chcę schudnąć 5 kg w ciągu 3 miesięcy poprzez regularne ćwiczenia i zdrową dietę jest celem konkretnym i mierzalnym. Dostrzegasz różnicę? Wróćmy do pytania, jaki masz cel i sprawdź, czy zanotowany cel jest konkretny i mierzalny. Jeśli nie, koniecznie zmień tą formę. Przejdźmy do kolejnego elementu, który ma wpływ na realizację. To brak motywacji i zaangażowania. Początkowa motywacja do zmiany często zanika wraz z upływem czasu, a brak zaangażowania sprawia, że cele stają się mniej istotne w codziennym życiu, prowadząc do ich zapomnienia. Zanotuj proszę, co jest dla Ciebie największą przeszkodą w utrzymaniu motywacji do realizacji postanowień. Następnie znajdź rozwiązanie i koniecznie je wdroż. Ważnym elementem jest również tutaj psychologia. Słyszałeś o efekcie nowości? W momencie formułowania postanowień noworocznych nowość i entuzjazm sprawia, że wydają się one wykonalne. Jednak gdy ta nowość zanika, trudniej utrzymać zaangażowanie. Kolejnym elementem jest nadmiar celów i brak priorytetów. Zbyt wiele celów jednocześnie rozprasza Twoją uwagę i energię. Brak określenia priorytetów sprawia, że trudno jest Ci się skupić na najważniejszych zmianach.
Kolejnym ważnym aspektem jest presja społeczna i oczekiwania. Presja społeczna innych ludzi może być motywująca, ale jednocześnie może prowadzić do lęku przed porażką, co z kolei wpływa na rezygnację z celów. Pamiętaj, inspiruj się, ale nigdy nie porównuj. Jak skutecznie utrzymać postanowienia noworoczne? Po pierwsze, stwórz konkretne i mierzalne cele. Dlaczego? Ponieważ, tak jak wspominaliśmy wcześniej, cel powinien być konkretnej natury, aby możliwe było łatwe monitorowanie postępów. Tutaj pomoże metoda SMART. Pomaga w tworzeniu celów, które są jasne i osiągalne. Po drugie, planowanie i monitorowanie postępów. Stworzenie planu działania z krokami do osiągnięcia celu jest kluczowe. Regularne monitorowanie postępów pomaga utrzymać motywację poprzez widoczne rezultaty. Tu warto zadać pytanie, jak Ty będziesz śledził swoje postępy w realizacji Twoich celów? Po trzecie, motywacja i wsparcie społeczne. Motywacja odgrywa kluczową rolę w realizacji celów. Wsparcie ze strony rodziny, przyjaciół lub grupy wsparcia może dostarczyć dodatkowej motywacji i pomocy w trudnych momentach. Kogo możesz poprosić o wsparcie? Pora na praktyczne kroki do osiągnięcia postanowień noworocznych. Po pierwsze, określenie celów SMART. Każdy cel powinien być sprecyzowany pod kątem konkretności, mierzalności, osiągalności, istotności oraz określenia terminu jego realizacji. Po drugie, dzielenie celów na mniejsze kroki. Podzielenie celów na mniejsze kroki, łatwiejsze do osiągnięcia, sprawia, że cały proces staje się bardziej osiągalny i motywujący. Po trzecie, regularna autoocena i dostosowanie strategii. Ważne jest regularne sprawdzenie postępów i dostosowanie strategii w razie potrzeby. Zrozumienie, że droga do celu może wymagać zmiany podejścia, jest kluczowe do osiągnięcia celu. Powinniśmy również pamiętać, że za każdym zrealizowanym celem stoi również porażka. Jak radzić sobie z porażkami i utratą motywacji? Po pierwsze, zaakceptuj porażkę jako część procesu. Porażki są naturalną częścią każdego procesu zmiany. Ważne jest, abyś nie ulegał zniechęceniu, ale wręcz przeciwnie, traktować to jako naukę i motywację do dalszego działania. Po drugie, motywacyjne narzędzia i nagrody. Stwórz system nagród osiągnięcia mniejszych celów. Możesz tym sposobem zwiększyć motywację do kontynuowania pracy nad swoimi postanowieniami. Po trzecie, wsparcie społeczne i cele realizowane w grupie. Grupa wsparcia lub partner, który podąża za podobnymi celami, może być nieocenionym wsparciem dla Ciebie podczas trudnych momentów, zapewniając Ci dodatkową motywację i poczucie odpowiedzialności. Podsumowując, skuteczność postanowień noworocznych zależy od wielu czynników, w tym od ich konkretności, planowania, monitorowania postępów, motywacji oraz wsparcia społecznego. Praca nad zrozumieniem psychologicznych aspektów zmiany, wyznaczenie konkretnych celów i systematyczne dążenia do ich realizacji są kluczowe do utrzymania postanowień noworocznych i osiągnięcia trwałych zmian w Twoim życiu.
Powtórzę jeszcze raz. Wszystko jest procesem, w którym liczy się Twoje szczęście. Bądź wytrwały i zdeterminowany, a cel będzie w zasięgu Twoich możliwości. Każda duża podróż rozpoczyna się od pierwszego kroku. Rozpocznij już dziś. Co już dziś możesz wykonać? Jaki będzie Twój kolejny krok? Podziel się w komentarzu swoimi celami oraz sposobami na realizację swoich postanowień i w jaki sposób Ty radzisz sobie z wyzwaniami na drodze ku Twojemu celu. Twoja świadomość finansowa rozpoczyna się właśnie tutaj. Do zobaczenia.
Dziękujemy Ci za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnij dać łapki w górę oraz subskrybować naszego kanału. Kliknij dzwonek, aby być na bieżąco z naszymi materiałami. Jeżeli jeszcze nie skorzystałeś z bezpłatnej konsultacji, nie zwlekaj. Umów się już teraz poprzez wypełnienie formularza, który jest w opisie filmu.